Cześć, witam w kolejnym odcinku i zapraszam na pyszną zupę, na zupę kartoflaną z zacierką. A w niektórych regionach nazywano tą zupę zagraj. Także w zależności z jakiego miejsca w Polsce jesteś, tak tą zupę nazywamy. Zupa jest bardzo szybka w wykonaniu, bo to kwestia ugotowania ziemniaków, zrobienia zacierki i praktycznie zupa jest gotowa. Także piętnaście minut i masz obiad, masz obiad gotowy. My tą zupę będziemy gotować na boczku. Ja mam tutaj już boczek pokrojony w, w drobną kostkę i taki mały, naprawdę mały kawałek słoniny. Okrasimy troszeczkę to. Pokroimy tą słoninę na takie bardzo cienkie plastry. Na takie większe plastry. Tą słoninę pokroimy i wytopimy. I na to damy boczek. Podłączamy patelnię i tą słoninę dajmy na zimną patelnię. Się nam lepiej wytopi ta słoninka. I wtedy, jak już będzie wytopiona, dołożymy yy, boczek. Do słoniny teraz dorzucamy boczek i razem to musimy ładnie wytopić. Zobacz, jaki gar masz już. W międzyczasie, kiedy boczek nam się topi, pokroimy cebulę. Cebulę na pół i po prostu takie plastry musimy zrobić. Boczek jest już ładnie wytopiony. Teraz dorzucamy cebulę i smażymy dalej. Przestawię to po prostu. Teraz całość boczek z cebulą przekładamy do naszej zupy.
To jeszcze chwilę gotujemy, a my teraz bierzemy się za zrobienie zacierki. Do zacierki potrzebujemy jajko, szczypta soli i mąkę. I musimy to zagnieść ręką. Mąkę dodajemy po trochu, tak żeby to ciasto było, e, musi być ścisłe mocno. Jeszcze mąki. Zacierkę można robić na kilka sposobów. E, normalnie tak kulamy w paluchach i, i, i wrzucamy do zupy, ale ja pokażę lepszy sposób, szybszy, po prostu na grubych oczkach na tarce zetrzemy. I ta zacierka będzie też jak najbardziej dobra. Zetrzemy i później wrzucimy to do zupy.
To jest bardzo prostszy sposób chyba.
Dużo prostszy, tak, dużo prostszy sposób. No i nie trzeba się balić tak, że to w palcach po prostu
Szybciej też.
kulać tą zacierkę. O, i teraz dołożymy to do zupy. Wrzucamy i musimy to jakieś pięć minut jeszcze przygotować. Widać, że ta zacierka jest ok tutaj. Ładnie wypływa. Także my zaraz zabierzemy się za doprawianie. Doprawiamy jeszcze to pieprzem. Według uznania oczywiście. Łyżeczka soli. I zetrzyjmy tak jeszcze majeranek. Dobrze. I dajmy jeszcze posiekaną pietruszkę. Natkę pietruszki.
Sporo, sporo. Ja lubię natkę pietruszki. Proszę więcej. Ale żeś dołożył.
I zupę mamy gotową. Teraz przeprowadzimy degustację.
Kochani, naprawdę świetna zupa. Bardzo szybka. Ja pamiętam, że w moim domu mówiło się, że jak nie masz co zrobić na obiad, to zrób kartoflankę, czy zrób zagraj. <laughs> Naprawdę bardzo dobra, pożywna, treściwa i aromatyczna zupka. Polecam. Miłych wrażeń smakowych.